Sytuacja ma się następująco. Po mojej prawej piękny zachód słońca, a przede mną jaki czad. Przyznajcie, że tego się na tym kanale w tym roku nie spodziewaliście. Przed nami zachód słońca nad cieśniną Mały Bełt, widziany z wyspy Fyn. Ach, Dania, tu się tyle dzieje. Normalnie kolebka europejskiej rozrywki. Patrzcie, ile tu się dzieje. Jaka dynamiczna akcja. Tam widzicie? Ktoś się poruszył. Szum tego drzewa jest najbardziej ekscytującym dźwiękiem, jaki tu słyszę od przyjazdu. Dzień dobry, dzień dobry, czołem drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku zobaczycie mnie znowu w waszej ulubionej roli, to znaczy reportera. A tak się składa, że znajdujemy się w Danii, w Kopenhadze, podobno rowerowa stolica Europy, tak chwalą się Duńczycy. I jedziemy to sprawdzić. Z czego jak z czego, ale z rozrywkowego życia to Dania nie słynie. Aczkolwiek powiem wam, że no są to tłumy na ulicach. Ilość rowerzystów jest dla mnie szokująca. Nie spodziewałem się nawet z opisu, że tego będzie aż tyle. Czad jak nie wiem. Wprawdzie Dania nigdy nie kojarzyła mi się z miejską rozrywką, ale tu się tyle dzieje. Tamtędy piesi, tędy rowery. Patrzcie, jaka kładka rowerowa, normalnie jaki czad. Życie miejskie, basen w rzece, pomosty. Dla mnie to jest niesamowite, jako prostego człowieka z małej miejscowości. A zwłaszcza ta ilość rowerów. Dobra, spróbuję mniej gadać, więcej wam pokazywać. Widzieliście kiedyś tak szeroką ścieżkę rowerową? To jest wiadukt kolejowy. Specjalna ścieżka rowerowa nad torami.
Tak sobie właśnie rozmawialiśmy, że to jest przykład miasta oddanego ludziom. U nas na przykład w Bydgoszczy toczy się dyskusja, czy zrobić plażę. Tutaj po prostu jest trochę piachu, jest plaża, ludzie z tego korzystają. Miasto, które jest dla ludzi i używane przez ludzi. Po prostu. Spójrzcie na to, kiedy zaczyna się skrzyżowanie i światło, jest zrobiony osobny pas dla rowerów, żeby się zatrzymać, a nie stać między autami. Jaki czad. Przerwa aklimatyzacyjna. Jaka infrastruktura rowerowa. Podoba mi się ten kontrast, po prawej stare, po lewej takie mniej stare, nowoczesne auta, z przodu nowe bloki. No jest tu pięknie, jest tu pięknie. Niestety nie mam pojęcia, gdzie się znajduje, ani jak nazywają się obiekty. Nie przygotowałem się, jestem tu na całkowitym spontanie, więc wam nie poopowiadam, na co patrzymy. Ale może wy wiecie i mi napiszecie w komentarzach. Jadę i za dużo do was nie mówię, po prostu to podziwiam. Naprawdę robi to miasto na mnie wrażenie. Nie tylko rowerowo, ale też architektonicznie. Duńczycy są bogatym narodem, bo bogactwo gromadzili przez pokolenia. I teraz mogą sobie pozwolić na takie fanaberie jak piękne wykańczanie budynków. Oczywiście ja to wszystko z ironią mówię. Mam nadzieję, że nikogo nie obrażam. A z Ukrainy, z Kijowa się śmiali z miejsc parkingowych na środku drogi.
Ho preso l'aereo, quindi al massimo all'ultimo mi butto sopra, però.
Tu jest tak rowerowo, że szału idzie dostać. Przed chwilą ktoś mnie strąbił na ścieżce rowerowej, bo rikszą chciał jechać szybciej, ja nie wiedziałem, o co mu chodzi. Następny most, to jest niesamowite. Mosty rowerowe.
Tam się wszyscy plażują, tu sobie ludzie pływają. Miasto oddane ludziom, dobra. Zjedliśmy, śmigamy dalej. Kolejny mostek. Gdzie ja kurde jestem? Mam takie wrażenie, że tu się nie przejedzie, to jest po prostu czyjaś działka. No tak jakby <laughs> tędy, ale nie wydaje mi się. Nie wiem, czy jestem na czyimś prywatnym terenie, czy nie. O, pokrzywy. No nie, no na pewno nie. Tu ludzie mieszkają. I wszędzie rowery. O, ziołem zapachniało. Czemu tu nie wolno filmować? Naprawdę? Podobno nie mogę tu filmować, bo jest zakaz. Teraz to sobie przeskrobałem, nie dość, że za te puszki z rybami mnie wydalą z Danii, za ten scyzoryk, to jeszcze za filmowanie. Do Królestwa Danii pod groźbą wysokich kar, a nawet wydalenia z kraju nie wolno wwozić ryb, scyzoryków sprężynowych z ostrzem o dowolnej długości. Trasa jest bardzo zróżnicowana. Prowadzi raz przez centrum, przez największe atrakcje, przez mosty rowerowe, a zaraz jakimiś uliczkami, gdzie mieszkają ludzie w drewnianych domkach połatanych deskami. Można zobaczyć różnych aspektów życia miejskiego w Kopenhadze. Naprawdę piękna trasa. Wrzucę wam linka w opisie do Komoota. No powiem wam, że niezły klimat. No tu nagle kawiarnia. Zastanawiam się, co to jest w oddali, spróbuję wam powiększyć. Cały czas to mijamy. Wygląda jak budynek mieszkalny, jest tak elegancki, ale to jest chyba jakaś fabryka z kominami. Więc ciekawe, jeżeli tak u nich wyglądają fabryki, to ja nie mam pytań. Dowiedziałem się, co to jest. Uwaga, podobno to nie jest fabryka, to jest wyciąg orczykowy. Tam na szczycie widzimy ludzi. Tak, wyciąg w środku miasta. Aha. Czasami tutejsi rowerzyści dają jakieś znaki, symbole, których nie rozumiem, bo się zatrzymują patrząc na mnie, ja na nich. Ale dobra, ważne, że jest przyjaźnie, sympatycznie, nikt tu na mnie nie krzyczy, nie trąbi, więc chyba będzie dobrze. Jezdnia dla aut, buspas, droga dla rowerzystów oddzielona od chodnika. A nie jak u nas, że na chodniku ktoś namaluje pas, kurczę, farbą i piesi tak po tym chodzą. Nie, tu tak nie ma. Poza tym tutaj piesi ustępują rowerzystom. No są przyzwyczajeni, że rowerzyści jeżdżą szybko i to się dla pieszego może źle skończyć najpierw. Przyjeżdżając tu miałem lekkie obawy, co to będzie, czy ja sobie tu poradzę, wiecie, czy tu nie będzie jakiegoś bardzo agresywnego ruchu rowerowego. A tu się po prostu jeździ jak w bajce, relaks. Jazda po mieście z relaksem. Nie do wiary.
Nie wierzę. Ile tu jest ludzi. Jest zakaz jazdy rowerami po wałach fortu. Ja to sobie grabię. Naprawdę wyeksmitują mnie z tego kraju. Wilczy bilet. A jednak coś tu się dzieje w Danii imprezowego. Imprezobus! <laughs> Nie mam pojęcia, co to za jednostka. Wygląda jak statek żaglowo-parowy z końca epoki żagli, z maszyną parową, z demontowanymi masztami i ma na dachu nowoczesne radary nawigacyjne. Ta syrenka za mną to podobno jest jakaś wielka atrakcja. Dlatego jest tu mnóstwo turystów. No i tak to jest w tej Kopenhadze. Tu można się zatracić, jeździć sobie tym rowerem cały dzień bez celu i po prostu podziwiać, co się tu dzieje. I naprawdę to się nie nudzi. Straż pilnuje porządku. Wybaczcie moją ignorancję, dla mnie to jest po prostu kolejny pomnik chłopa na kuniu. No i co, żartowałeś sobie z Danii, że nie imprezowa, że pusto. Mhm. Jestem po prostu zauroczony ilością ludzi <laughs> i wspaniałych budynków. Naprawdę rowerowa stolica Europy. Niesamowite, co tu się dzieje. Znowu wykażę się ignorancją, kolejny pomnik chłopa na koniu. A te kule służą do ochrony budynku parlamentu duńskiego. Przed atakiem terrorystycznym prawdopodobnie. Niestety nie pozwiedzamy sobie parlamentu, dzisiaj zamknięte.
No tak, u nas do Sejmu jakieś przepustki trzeba mieć, a tu słuchajcie, jest toaleta, można sobie wejść, także z naszego Sejmu nie ma żadnego pożytku, tutaj przynajmniej się człowiek może przyjść wysikać. Ciekawe, czy u nas jakiś pan poseł by przyjechał rowerkiem do pracy? Może któryś przyjeżdża? Wiem, że ten żart staje się już nudny, ale kolejny pomnik chłopa na koniu. Strasznie podoba mi się tu jasność oznaczeń rowerowych. Tu każdy wie, jak jeździć. Mimo że jestem w obcym mieście, w obcym kraju, nie mam problemu ze zrozumieniem znaków, a czasami w Bydgoszczy na nowo wybudowanych ścieżkach rowerowych nie rozumiem, o co chodzi. Myślę, że miasto Bydgoszcz mogłoby się uczyć zagospodarowania rzeki. Jak wykorzystać atut w postaci rzeki, drogi rowerowej, która sięga przez całą Europę. Tak się Bydgoszcz chwali tymi rzekami, ale mam wrażenie, że no, miałaby się od Kopenhagi czego nauczyć w tym zakresie. Na zakończenie jeszcze powiem wam, że czuję się ogromnym szczęściarzem, że mogę w życiu czegoś takiego doświadczyć. Mogę przyjechać sobie do Danii, do Kopenhagi, zobaczyć to na własne oczy. Życzę wam wszystkim tego samego, żebyście przynajmniej raz tutaj przyjechali, bo to naprawdę zmienia perspektywę, odczucie świata i to, jak czujecie się codziennie, na co dzień sami ze sobą i ze światem, który odbieracie. Dzień dobry, dzień dobry, witam was dzisiaj na duńskiej wsi, na której jest taka akcja i tyle się dzieje, że normalnie nie wiadomo, na co patrzeć. A tak w ogóle to naprawdę nas tu duńska królowa osobiście wyeksmituje z tego kraju, bo jedziemy właśnie szlakiem pieszym jeszcze przez rezerwat przyrody rowerami, także pięknie. Nie daję zbyt dobrego przykładu, ale trasa rowerowa narodowa numer 8, która biegnie tu niedaleko, biegnie asfaltem, jechałem tamtędy już 2-3 razy, no jest po prostu nudna. Powiedziałem wam wzdłuż morza, nie? Tu sobie Duńczycy przyjeżdżają nad plażę. Tu jest cicho, nie ma krzyków dzieci, nie ma szczekania psów. Wiem, że znowu o tym mówię, powiecie, że jestem starym marudnym zgredem, że mi to przeszkadza, a może jestem. Ale ta cisza, która tutaj jest, jest wręcz niepokojąca dla mnie, Polaka. Jestem nieprzyzwyczajony. Jakbym na jakąś pustynię wyjechał. Jeśli byście wybrali się gravelem na wyspę Fyn, to nie spodziewajcie się zbyt wielu takich dróg szutrowych. Większość tras rowerowych to są asfalty. A oprócz tego są trasy piesze, które biegną sobie na przykład plażą. Więc albo rower szosowy raczej bym zalecał, albo MTB. To jest typowy krajobraz dla wyspy Fyn. Małe, ale bardzo eleganckie domki. W ogóle dziwi mnie, że często widzę chaty pokryte strzechą, a pod nimi nowoczesne, drogie auta. A naokoło morze. Ludzie sobie jeżdżą rowerkami.
Co nam się przed chwilą tu rzuciło w oczy? Mnóstwo defibrylatorów AED oznaczonych, albo na przystanku tabliczka, strzałka, gdzie jest najbliższy. Nie wiem, czy to dlatego, że tu tyle starszych osób mieszka, czy o co tu chodzi. Może po prostu tak dbają o swoje bezpieczeństwo. Widzę, że Duńczycy sieją tu kwiaty polne na brzegach pól. Nie wydaje mi się, żeby to było rozsiane naturalnie ze względu na zróżnicowanie. Oni mają chyba troszkę fioła na punkcie takich łąk kwietnych naturalnych. I znowu łąka kwietna. No piękne to jest. Nie wiem, czy wam nie nakłamałem co do tego szuterku, bo nagle znaleźliśmy po raz pierwszy, a jesteśmy tu kilka dni, drogę szutrową, także... Patrzę sobie tam w prawo, myślę, nie? Ładne jeziorko. A to nie jeziorko, tylko może cieśnina Mały Bełt. Droga prywatna. Samochodem, motocyklem nie można, ale rowerem chyba można. Jeśli dobrze rozumiem, mój duński <laughs> jest żaden, to jest to po prostu prywatny las. A, i to jest chyba pierwszy las, przez jaki jadę na wyspie Fyn. Tutaj krajobraz jest polny i rolniczy. Lasów tutaj praktycznie nie widziałem. Pierwszy raz mi się zdarzyło, ale za to jaki ładny. Jedziesz najpierw, człowieku, sobie nad morzem, a tu nagle cyk, taki lasek piękny. A tak są w Danii oznaczone szlaki piesze. Poza tym Dania jest krajem praktycznie całkowicie płaskim, to znaczy najwyższe wzniesienie Danii ma chyba 172 metry nad poziomem morza. Dobrze słyszycie, 172. Ale jak tak się jeździ po tej wyspie Fyn, to jest jednak krajobraz polodowcowy i są takie małe górki, na których można się troszkę zmęczyć. Nie jest tak, że jedziecie cały czas po płaskim. Znaleźliśmy ogromne krzaki jeżyn. To są największe jeżyny, jakie w życiu widziałem. Wiem, fascynujące. A przed nami cieśnina Mały Bełt ponownie.
I taka myśl mi przyszła do głowy, spójrzcie na to. Idziemy szlakiem pieszym, na którym nikogo praktycznie nie spotkaliśmy. On jest praktycznie wszędzie, jak biegnie tak jak tutaj polem, wykoszony. Ktoś tu przejeżdża, nie wiem, regularnie kosiarką. Tu jeżeli są znaki szlaków pieszych, to widzę, że jest to naturalne, że da się je przejść, a nie jest, opatrz, jakaś infrastrukturka nawet się. To chyba są takie do spania. No nie, no nie wierzę. No zobaczcie, co to jest. U nas jak jest szlak pieszy, na przykład główny szlak karpacki długodystansowy, no to nie wiadomo w ogóle, jak przejść krzaczory pokrzywa. Patrzcie, co tu się dzieje. Jak szlak pieszy, no to musi być dostosowany do tego, żeby go pieszo rzeczywiście przejść. Idę zobaczyć, co tam jest w środku. Halo? Śpi tam kto? No nie mówcie, że to ma jeszcze zawiasy na teleskopach. Dobra, ja nie mam pytań, nie? No i patrzcie, wchodzicie sobie do takiej budki i możecie spać. No dla mnie to jest nie do wiary, co ja tu widzę. Uwielbiają biwakować. Jest tu mnóstwo kamperów, wszyscy jeżdżą non stop z przyczepkami. Widzę najdziwniejsze auta, w których bym się nie spodziewał, że mają przymocowane przyczepki. Tesle elektryczne przyczepki. Najtańsze dacie jakieś, wiecie, przyczepki. Wszystko ma tutaj haki i przyczepki. Wożą na tych przyczepkach non stop jakieś graty, stare meble w tej i we w te, nie wiem po co. No i mnóstwo kamperów i przyczep kempingowych. No. Na przykład byłem na zamku zwiedzać muzeum, a tam osobna sala i co na zamku średniowiecznym z XVI wieku? Muzeum kempingu, bo czemu by nie? Niestety musimy zweryfikować nieco dzisiejsze plany. Przejedziemy tylko połowę zakładanego szlaku pieszego. Tutaj zaraz jest jakiś na mapie zaznaczony kościół czy pałac. Zobaczymy, co to jest i odbijemy z powrotem na zachód szlakiem rowerowym numer 8. Nie mam pytań. Zapraszamy panią do Elektrisk Hegn.
No to kopię.
Ale tam masz rączkę. A sobie przytrzymam. Wow. Co tu wykopało takie doły? To wygląda, jakby coś tu kopało. Dziki. To są ślady, patrz, jakichś kurde krów, dzików, czegoś. Ślady kopyt. Patrz, już wiem, co tu wykopało, patrz w prawo. Zastanawiałem się, co robi te doły, które prawie rowerem się wrąbałem, a już widzę. Krowy.
Idą do nas, patrz, tylko nasze takie dwa druciki nas od nich dzielą.
Tylko dwa takie druciki dzielą nas od niechybnej śmierci. Patrz, jak na ciebie groźnie patrzą. Podobno dobrym miernikiem poziomu cywilizacji jest to, jak wyglądają toalety. No to pokazywałem toalety wam szwajcarskie. Wiem, to jest fascynujące. Teraz wam będę wychodki pokazywał, ale to jest wychodek. Toilet. Myślicie sobie, taka buda, nie? Raczej bym tam nie wszedł. Mhm. A w środku Kulturka, mydełko, graficzek sprzątania, wiecie, nie? Tak się tu żyje na wsi. Mnóstwo domów na sprzedaż na tej wyspie. Dosłownie co chwilę się napotykamy. Nie wiem, może młodzi po prostu nie chcą tu już mieszkać i zajmować się rolnictwem. Wspieram się mapą w telefonie, bo na nawigacji się trudno przegląda. Zmieniliśmy trasy, przekroczymy sobie rzeczkę i tą dróżką na północ. I tutaj droga rowerowa numer 8 na zachód. Tak w zasadzie to można by tu bez nawigacji jeździć. Narodowe główne drogi rowerowe są pięknie oznaczone. No, podobają mi się te wsie i te rolnicze klimaty tutaj. Nie wiem, czy chciałbym tu mieszkać, ale pooglądać naprawdę warto. I znowu strzechy. I co chwilę tabliczki, że na sprzedaż. Urzekła mnie ta trasa, naprawdę, z różnicowaniem. Teraz to już będziecie się śmiali, że mam jakieś toaletowe fascynacje, ale spójrzcie na to. Jest sobie taka budka, w środku niczego. Pola. Toaleta, od kiedy do kiedy czynne. Tylko wiecie co? Jest taki problem, że nie wiem, jak to zamknąć, ale... No dobra, mniejsza z tym. Nie no kurde, w Ostrowcu Świętokrzyskim to takich nie mieliśmy. Człowiek ze wsi przyjedzie i tym wspaniałym akcentem kończę relację z duńskiej wsi. Chodźcie, pojedziemy sobie jeszcze zobaczyć zachód słońca na wyspie Fyn. Nie wiem, czy widzicie na mapie. Wjeżdżamy na taki przesmyk, który prowadzi na wyspę, w zasadzie na półwysep. Przede mną morze, po mojej lewej morze, po mojej prawej też morze. Spójrzcie tu na mapę. Tu jeszcze widać taki przesmyk na południe ode mnie. Spróbuję tam podjechać i uchwycić wam zdążyć jeszcze ten zachód stamtąd. Mam wrażenie, że zaraz wjadę rowerem prosto w Bałtyk. I co? Chyba się ten wieczorny wypad opłacał.
W oddali widzę latarnię morską. Jakie niebo! No, to już jest coś. Zostałem pouczony właśnie, żebym nie publikował tego filmu, żeby proceder wycieczek Polaków do sklepów Czerwonego Krzyża w Danii się nie rozprzestrzeniał, także jakby coś to wiecie, ja tego nie publikuję. Jedna z bardziej fascynujących rzeczy, jakie znalazłem w Danii, sklep Czerwonego Krzyża. Patrzcie, macie kropeczkami zaznaczone ceny. Możecie sobie kupić rzeczy z recyklingu tanio. Fascynujące, naprawdę ci Duńczycy to wiedzą, jak się bawić. Wreszcie się nauczyłem jakiegoś słowa po duńsku, przynajmniej wiem, że knajpę to jest knajpa. Jeśli chodzi o język duński, to dla nas Polaków to jest masakra. Nie jestem w stanie się nauczyć nawet jak jest tak i nie, nie potrafię tego wymawiać. Tak jak wiecie, w innym kraju, gdzieś w Niemczech czy coś, no to się jeszcze dogadasz, niektóre słowa są podobne, coś tam się zna. Tak tutaj kompletnie nie jestem w stanie zrozumieć tego języka. Przepiękne są te duńskie uliczki portowe. Wszystko w takiej cegiełce. Jaki tu jest cisza, spokój. Jest podobno nawet na to duńskie słowo, wrzucę wam gdzieś na dole, które oznacza specyficzny duński spokój. Oni tutaj bardzo cenią sobie to, żeby jeden sąsiad na przykład drugiemu nie zawadzał, żeby nie zakłócać ciszy, bo oni lubią wypoczywać. Dlatego tak się śmieję, wiecie, to jest oczywiście temu żart tej duńskiej akcji i dynamiki, która tu się odbywa.